Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym dniu. Patrzcie, jak śpi. Tu pod jedną łapą sznurek, pod drugą kaczka, bez głowy, bo głowa już urąbana. Ale wyjątkowo długo nosi tą kaczkę. Bo tak pójdzie na dwór, gdzieś ją tam zostawi, potem jej się przypomni, przyniesie i ona zawsze ma coś w zanadrzu. Zawsze, bo to jest taka dziewczyna pracująca. Kokolina żadnej pracy się nie boi. No i co? Kukacz zza muru, wyginam śmiało ciało. A jak? Już ty z gagolu jeden. I wyobraźcie sobie, że on jak ma mokre te łapy, to ja mam całe szyby takie właśnie wyjumane. No dzień dobry, no dzień dobry, zapraszam pana kota. Oj, oj, cześć. Oj, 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 oj. No ty właź do tego domku, a nie się miziasz o niego. Łykniesz? Cicho, kokuś. Cicho, bo Julian przyszedł i się zastanawia, co tu teraz buchnąć. Co pójdzie na pierwszy ogień? Złodziej pierwszej wody. No, mówię. Dobra, jesteście. Cześć, czołem, kluski z rosołem. Witam się z wami już z tej strony. Przycieram sobie buty. To takie moje buty do pracy. Mega wygodne, ale już takie ukurzone. Takie już ujumane. A miałam je wrzucić do pralki. No ale zapomniałam, więc jak sobie zapomniałam, no to trzeba sobie je przetrzeć. Dobra, jeszcze będzie. Jeszcze pośmigamy. Wiecie co? Mam dwie pary butów z... Co to jest za firma? Jezu. Z New Balance'ów, bo to też są New Balance. I te, wiecie co, ja je katuję, bo one są takie z Goreteksem, porządne buty. Ale bardzo szybko mi tu na czubkach takie jakieś nitki powyłaziły. Bardzo szybko. Ale tak poza tym nic się z nimi nie dzieje. Natomiast drugie New Balance, te, które kocham i uwielbiam, one oczywiście też są do prania, więc yy, tutaj na to nie patrzcie, ale ja już je mam chyba ze cztery lata. Ja tak lubię te buty, one na lato, na taki właśnie okres są super. W ogóle noga, noga się wcale nie męczy. No i co? No i patrzajcie na to. Patrzajcie na to.
Hmm. Mówiłam. Nawet w ostatnim vlogu, że ja jestem ten typ człowieka, który w drewnianym kościele cegłą w łeb dostanie. Przed sekundą wyjęłam z suszarki. Wiecie? Po co? Po co mam chodzić w czystym? Przecież plamy to mój znak identyfikacyjny, więc ja w ogóle nie rozumiem, po co ten szał ciał. A teraz muszę iść jeszcze po kurtkę, bo mam tu przygotowany płyn micelarny, waciki i muszę podkład zetrzeć. Bo ja ostatnio to wiecie, jakoś tak szybko żyję i wszystko szybko, że ja po prostu kurtkę też oczywiście miałam wyprać, ale wstawiałam inne pranie i już o tym zapomniałam. No ale to nic, jeszcze na dzisiaj, jutro ją zreanimuję, a potem wrzucę do pralki, bo ja jak piorę normalnie, bo to jest puchowa kurtka, ja ją normalnie piorę, wiecie, w pralce, suszę w, w suszarce, ale potem jeszcze, to nie jest tak, że ją wyciągam z suszarki i od razu zakładam i lecę. Nie, nie, nie. Ja ją jeszcze potem spokojnie tak roztrzepuję i z dzień, dwa daję jej powisieć, tam kilka razy ją tak przetrzepując. Dlatego ten proces prania no nie jest taki szybki, jakby się chciało. Niby, niby wyprana, niby w domu, niby szybko, ale to nie tak, bo się jak tak od razu, wiecie, założycie i lecicie, to zauważyłam, że lubią się, lubi się ten puch jednak zbrylić, a jak mu tak naprawdę dacie mocno doschnąć, wytrzepiecie to kilka razy, to jest naprawdę spoko. Także na pewno łatwiej i wygodniej niż latać z tym gdzieś do pralni. Dobra, kurtka jest reaktywowana. To jakby mamy. Myślałam, że tu pisze ten, że tu pisze Alpiland, a tu pisze Aland. Ale jaja. Ja już wszystko widzę. Ona by była idealna, jakby była dwustronna, wiecie? Autentycznie. Wtedy byłaby najlepszą kurtką świata. Zresztą ona i tak jest taka ciepła, że naprawdę, Boże, ona jest cała okłaczona z dziewczyn. A najgorzej te rzepy. Te rzepy to już po prostu nie wyglądają.
Lubię ją, ale i tak uważam, że jak na takie pieniądze z North Face'a, bo ja naprawdę zapłaciłam za nią jak za złoto. Owszem, spełnia swoje wymagania, jest ciepła, jest lekka, ale tak się do tego normalnie wszystko czepia. I normalnie na rękawach tu ma takie wstawki z innego materiału. I to mi się zaczęło kulkować i to tak nieładnie kulkować. Więc powiem Wam szczerze, że duży minus tutaj za to. Dobra, teraz idę ogarnąć prochy. Idę sobie zrobić jakąś kromkę do pracy. No i komu w drogę, temu wrotki. No, także my widzimy się już później, a dla Was tylko za pstryknięciem takim. To jest fajne w nagrywaniu, że ten czas leci inaczej. Patrzcie, jaka ciekawostka. Zazwyczaj psy mają ciemne te poduszki, nie? No ciemne psy to już na pewno. A niufy mają takie jasne. O, i mają giloty w dodatku. O Boże. Ale jakie jasne te poduszki. No nie są one białe, ale są na pewno dużo jaśniejsze. Boże, wreszcie to trochę padło. Już poganiało matkę, poganiało. I troszkę padło. Matylda, co robisz? Zostaw tą łapę, już tam nie międol. Normalnie będę jak żandarm nad tobą tutaj dzisiaj. Jak do naleśniczków to pierwsza. A potem się drapie, że łapanie Chryste. Ale weź ją pogoń od tych naleśniczków, to po prostu awantura będzie na całego. Dobrze, to małe takie jakieś bardziej rezolutne, jeżeli chodzi o to żarcie. Tu ci muszę przyznać, że ty jesteś bardziej rezolutna. Bo ciotka to jest stara naciągara, daj ci fafle, tak wyłożymy. O bo Jezu, jak glonojad teraz wyglądasz. Fafelki tak rozłożymy, żeby było pięknie, wiesz? Boże, jaki pychol. Ogromny pychol. Dobra, śpicie, już do was nie gadam, bo zaraz się znowu aktywujecie. Musiałam się zamknąć w spiżarni, żeby wam pokazać efekt, jaki dają to. Chociaż wydaje mi się, że wiecie co, że na żywo jest piękniej. Ale normalnie tak jakby się paliły prawdziwe świeczki, prawda? A my tu jesteśmy w spiżarni i tu pierze pralka, bo nie mam takiego miejsca ciemnego w domu, a powiem wam tak, wieczorem zawsze zapominam, a w dzień jest za jasno, żeby wam pokazać, więc mówię, dobra, zaszyjemy się w spiżarni i tutaj zaprezentuję wam. To są y, z Woolworthu te właśnie żarniki, takie za grosze, naprawdę za grosze. I zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Można to nawet na podłodze postawić przy zwierzętach czy przy małych dzieciach, bo to przecież przy małych dzieciach z tymi świeczkami to też strach.
No i powiem Wam, że mnie się bardzo podoba. Bardzo. No i tak, <clears throat> pokazałam Wam, jak świeci. Teraz muszę każdą wyłączyć. No ale na szczęście to szybko. Nie wiem, na jak długo wytrzymują baterie, ale wydaje mi się, że spoko. Dwie mi się trafiły takie, że... Bo tu jest takie, taka folijka zabezpieczająca, że nie mogłam wyciągnąć tej folijki, a nie chciałam się z tym bawić, to je po prostu podmieniłam. Tam by trzeba było jakąś pensetą czy czymś złapać, żeby to miało ręce i nogi. No i powiem Wam tak, uff, spieszę się, muszę jeszcze pozamiatać trochę, bo czekam na odkurzacz w dalszym ciągu. I powiem Wam szczerze, że czekam na niego już jak na zbawienie. Autentycznie, bo już mnie zbrzydło. Chociaż ja mam naprawdę jakąś fajną miotłę. Czekajcie, ja Wam ją pokażę, że ona naprawdę mega daje radę, bo to jest ta z takimi dość długimi włosami, to nie jest ta klasyczna miotła. I ona daje radę z kłakami nawet z dywanu, także powiem Wam szczerze, chociaż ostatnio gdzieś mi się tu poluzowała przy wiązaniu i ja, wiecie, zamiatam, zamiatam, nagle jak ta miotła pizła, to normalnie jakbym tak bardziej była, wiecie, rozhuśtana, to bym telewizor przyhaczyła. Także tutaj jedna z Was się śmiała, czy ja zaprezentuję, jak latam na miotle. No może bezpośrednio nie, ale mogę Wam coś zagrać. Także tak, moi drodzy, prawo jazdy na miotłę w tym czasie to nie są takie proste sprawy. Kolejki na egzamin są bardzo długie, egzaminatorzy znerwicowani, jacyś starzy czarnoksiężnicy, także jak macie trochę szczęścia, no to pójdzie Wam taki egzamin, wiecie, jak z płatka. Natomiast ja podchodzę już czwarty raz i ostatnio poleciałam pod prąd, no i egzamin uwaliłam, także na razie sobie latam tylko po terenie nie, niezamiotlonym, po chacie sobie latam, bo jeszcze licencji na, miot-, na mietłę nie mam. Mam tylko na użytek własny. Na przewóz osób niestety nie. Także musicie jeszcze trochę poczekać. Jak zdobędę, to na pewno śmignę. Wyobraźnia mi działa. Także powiem Wam szczerze, że lepiej żartować jak chorować. A tak naprawdę to gdyby nie ta miotła, to ja bym tu normalnie umarła.
W tych kłaczorach. Bo powiem wam, że dziewczyny teraz przechodzą naprawdę jakiś apogeum. A najgorzej, że zaczął się czas strumykowy i one wchodzą do strumyka i wychodzą, wchodzą i wychodzą. Przelecą się po błotku. Chociaż mówię już... Ale tu jedna z was mi podsunęła właśnie pomysł z tym karcherem. I ja właśnie, wiecie co? Ja miałam kiedyś karchera. I naprawdę nie wiem, co się z nim stało. Miałam kiedyś karchera i ja nie pamiętam, czy przy przeprowadzce tutaj właśnie, czy co, ale ten karcher zaginął w akcji. Ale właśnie też mi się przypomniała, jak moja koleżanka opowiadała, że ona właśnie też przy dzieciach sobie kupiła tego karchera, bo mówi, ja się będę tam zastanawiać, czy się zapcha odkurzacz, czy się nie zapcha, jak wciągnę klocka, czy nie wciągnę, nie sprzątają, jadę wszystkie klocki, nie klocki, wszystko po kolei i nic się z tym odkurzaczem nie dzieje. I taka była prawda, tylko ja już właśnie, wiecie co, mnie coś w tym odkurzaczu drażniło, tylko ja nie pamiętam, ale on jest petarda, bo nie można i wodę ściągać i wszystko. Także ja sobie takiego karchera jako trzeci odkurzacz w domu na pewno kupię, bo to jeszcze jak na moje warunki, tutaj właśnie przy psiurach, przy zwierzakach, to powiem Wam, że ja nawet nie, <clears throat> nawet nie patrzyłam, ile teraz kosztują. Wiecie, coś mi się na gardło rzuca i <clears throat> boję się, żeby mnie coś nie brało, bo właśnie u mnie w pracy wszyscy tacy, wiecie, ledwo mówiący, na antybiotyku już i łażą. I po prostu coś ja czuję, że jak tak dalej pójdzie, to i ja się załapię w to zacne grono. Ale tego piasku to jest. Mój ty Panie Chryste. Normalnie zbudowałby pałac z tego piachu. Idę sobie jeszcze. Coś mi się mietła scentrowała. Widzicie? Jaki krzywy kij. To chyba przez ten lot pod prąd. Dobra, idę dywan ogarnąć.
Wy to nie potraficie bez siebie, nie? Nie potraficie bez siebie, ja to już widzę. Tak najpierw wkładam się w oddali, a potem coraz bliżej, coraz bliżej. I trzeba się chociaż łapką dotknąć, to głową przytulić. Ale trzeba. No, takie jesteście dziołchy kochane. A tam czai się miska z praniem, którą muszę zaraz złożyć, a tak mi się nie chce. Ja mówię, wszystko cię opuści, a pranie zostanie z tobą na wieki. To jest po prostu... A następne się już pierze. Także... A nie, ja ciebie nie wołam, tak sobie po prostu ustami strzeliłam, wiesz? No, nie, nie, to nie było, żeby ciebie zawołać. Absolutnie. Ty już zostań tam, gdzie jesteś. A Mati znowu te nogi wyciągnięte jak śledź. Tadam, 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 tadam. Ćwiczenia udało się zrobić. Nie, nie mam zimno w domu. Przymierzałam tą kurtkę. Wiecie, bo ona mi się tak mega podoba. Ona tutaj w kamerze może nie ma, chociaż też ma ładny kolor. Ale ona jest taka bardziej złota. Taka właśnie sobie tutaj parka. Tu można sobie zrobić szerszą. Można sobie zwężyć. Można właśnie zrobić talię, można bez talii. Ma fajne kieszenie i to jest taka bardzo leciutka kurtełka. Ja ją kupiłam kiedyś właśnie na... Yy... Boże, jak ta aplikacja się nazywa? Ja wam kiedyś tu mówiłam właśnie. Patrzcie, nie pamiętam. No nieważne, jest w każdym razie taka aplikacja internetowa, taka, która trochę jest podobna do Vinted. Ja ją właśnie tam nabyłam, tą kurtkę. A wiecie co, obszukałam się, bo tak. Mam trzy komplety od mamy ginekolog. Mam taki pudrowy róż, mam taką malinę i czarny. No i y, malinę mam, a od pudrowego różu mam tylko spodnie. I nie wiem, gdzie ja to dałam. No jest jeszcze szansa, że będą na strychu. Ale tam ni chuchu nie chce mi się kopać, chociaż tam sobie obiecuję, wiecie co, zbieram sobie już kartony, żeby wejść na strych i zrobić sobie tam porządki, bo ja tak raz w roku lubię tam przejść, spokojnie, tak wiecie, przejrzeć po swojemu, wykopać, wyrzucić, bo teraz tam mam aktualnie lato, ale zbieram sobie kartony właśnie, wiecie co, takie po karmie dziewczyn, bo one są dość duże. Ja sobie je tam biorę na górę, no bo bardzo dużo mam w tych pudełkach zamykanych, no ale ileż tych pudełek, tam jest naprawdę sporo rzeczy. I muszę sobie właśnie tak posegregować. W jednym pudle same bluzki, w drugim coś tam, w trzecim rzeczy na basen. I tak Muszę tam troszeczkę ogarnąć, wiecie, bo tam widzę, że każdy tylko donosi, donosi, donosi. Ale to chyba w każdym domu jest tak, nie? Już nie mówię, że strych, bo jak mieszkacie w mieszkaniu, to też możecie mieć teoretycznie strych, ale w każdym domu jest takie miejsce, w którym się gromadzi rzeczy. I <laughs> mogę się, no chyba, że wy macie inaczej, bo no w to też wierzę, bo są tacy ludzie, którzy, wiecie, są tak perfekcyjni i tak e, wszystko mają ogarnięte, że ja po prostu tylko podziwiam. Ale większa część ludzi ma tak, że jak już ten grajduł tak za, no, zagraci, tak powiem, <laughs> nie będę mówić brzydko, no to wtedy już nie ma wyjścia, najczęściej jest taki mocny, <clears throat> jak czegoś nie możecie znaleźć, wtedy przychodzi taki nerw i jest action, żeby się za to wziąć. Ja właśnie już tak pomalutku mam taki action, chociaż wiecie co, nie chcę robić falstartu, bo pamiętam w tam dwa lata temu, albo w tamtym roku, kto jest ze mną dłużej, to kojarzy tą sytuację. Kiedy ja nagram, nie, to było chyba w tamtym roku, bo przecież te mrozy były takie na początku chyba maja, nie dziewczyny? Albo dwa lata temu, no, no mniejsza o większość. Ja nagrałam film, słuchajcie, tu go nagrywałam, na górze. Naznosiłam tych pudeł, pudełeczek, okrzyknęłam, wyciągam lato. I co? Na drugi dzień musiałam rano zaiwaniać na strych po kurtkę, bo się zrobiło tak zimno i tak długo trzymało, że już się wszyscy śmiali. Please, ty już lepiej nie wyciągaj. Dlatego w tym roku, żebyśmy wszyscy nie zmarzli, to ja wyciągnę lato ostatnie. To, to mogę wam obiecać. Nie zrobię wam tego w tym roku. Never. Nie ma opcji. Nie ma takiego opszyna. Moje drogie dziewczynki, dziękuję wam pięknie za dziś. Zapraszam was na jutro. Cześć. Pa.